Dzień dobry. Muszę się uczyć nowej nazwy. Tu Meandry Techniki. Tak jak zapowiedziałem, będą pogadanki i dzisiaj przed nami właśnie taki odcinek vlogowy. Ten temat chodzi mi od dawna po głowie. Co mają ze sobą wspólnego firmy Nakamichi, Eversolo i Unitra? Czy mają coś wspólnego? Z pozoru bardzo odległe i w czasie, i w przestrzeni. Więc po kolei zacznijmy chronologicznie. Na kanale Zabytki Techniki przygotowałem kiedyś odcinek o firmie Nakamichi. Bezpośrednim powodem była taka książka, którą nabyłem, wyłącznie dostępna w języku japońskim, wyłącznie w Japonii. Tak jak widać, otwiera się w odwrotną stronę. Ale zacznijmy może od tego, co to za firma Nakamichi. Być może młodsi widzowie, jeśli tacy są, nie kojarzą. Nakamichi to była firma, która słynęła z produkcji magnetofonów kasetowych. Doprowadzili tę technologię do granic możliwości, bym powiedział. Nasuwa się takie określenie do absurdu, ale ono brzmi pejoratywnie, a to nie o to chodzi, bo oni naprawdę rozwinęli technologię magnetofonów do granic możliwości, bo wyobraźcie sobie taką rzecz. Jakość dźwięku generowanego przez magnetofon jest zależna od precyzyjnego ustawienia głowicy. Ona musi być w określony sposób względem taśmy ustawiona. I panowie z Nakamichi pomyśleli sobie, że żeby nawet ustawić taką głowicę w laboratorium, to przecież każda kaseta jest nieco inna i jest jakaś tolerancja ich wykonania. W dość luźny sposób wchodzi do kieszeni, za każdym razem może wylądować nieco inaczej. Tak samo nie ma gwarancji, że ta kalibracja, to ustawienie głowicy będzie stałe w czasie. Dlatego zdecydowali się opracować technologię, wdrożyć do swoich produktów automatycznego kalibrowania, ustawiania głowic za każdym razem, kiedy tego chcemy. Zresztą poszli dalej i podobną technologię wdrożyli w gramofonach. Były dwa takie gramofony, które miały technologię centrowania osi talerza względem położonej płyty, bo płyta też ma jakąś tolerancję i ten otworek, który jest w środku i który nakładamy na oś, też ma jakąś tolerancję, więc żeby brzmiało to idealnie, należało wycentrować oś tego talerza, tak żeby znalazła się w samym centrum płyty. Takie technologie. Natomiast ja chciałbym Wam opowiedzieć o tym, jak oni do tego doszli. Tak jak wspomniałem, przygotowałem film o firmie Nakamichi, tylko zrobiłem to dość przewrotnie, bo przedstawiłem tam historię tej firmy od początku do momentu wyprodukowania pierwszego magnetofonu kasetowego pod nazwą, pod marką Nakamichi. To się stało w latach 70., a firma powstała tuż po wojnie, jeszcze w okupowanej Japonii. Utworzył ją pan Etsuro Nakamichi. Na początku zajmował się różnymi rzeczami, by dość szybko dojść do tych magnetofonów. Oczywiście przez wiele początkowych lat były to magnetofony szpulowe, wtedy innych nie było. Ale chciałbym zwrócić Waszą uwagę, jak oni to robili. Zaczynali od konstrukcji dość prostych i zaczynali od opanowywania kolejnych rynków, a to, co ich najbardziej interesowało, to był rynek amerykański. Zaczynali więc jako producent OM-owy, tak to dzisiaj określamy, magnetofonów najpierw dla sieci wysyłkowych, bo kiedy nie było internetu, to w Stanach bardzo dobrze funkcjonowała sprzedaż wysyłkowa, były katalogi, można było zamawiać pocztowo i otrzymywać ten towar. Dzisiaj byśmy określili jakość tamtego sprzętu jako taką bardzo podstawową, marketową właśnie. Te magnetofony się ukazywały pod różnymi markami, nazwami. Lafayette na przykład, jedna z takich słynniejszych sieci sprzedaży. Z czasem te magnetofony były coraz lepsze, coraz bardziej dopracowane i pod coraz lepszymi markami się pojawiały. Kiedy pan Etsuro Nakamichi po raz pierwszy zobaczył kasetę magnetofonową, to dostrzegł jej ogromny potencjał, przywiózł ją z jakichś targów i powiedział, że idziemy w tym kierunku. I Nakamichi weszło w magnetofony kasetowe, ale także dla innych producentów i całkiem spora była i prestiżowa ta lista producentów, bo można tu wymienić takie firmy jak Norelco, Sansui, Harman Kardon, Fisher i Advent.
To były topowe marki. Mam gdzieś nawet artykuł z jakiejś dawnej gazety, czasopisma takiego audio, gdzie pod różnymi markami trzy magnetofony Nakamichi mierzyły się w jednym teście i wszystkie wypadły w nim bardzo dobrze. Od lat 40. do 70. oni produkowali właśnie ten sprzęt OM-owy na swój własny magnetofon, swoją własną markę. Zdecydowali się bodajże w roku 1972. Był to magnetofon Nakamichi 1000, został zaprezentowany na targach. W nazwie miał 1000 i cenę też miał $1000. Pierwsze reakcje dziennikarzy, no to był szok. Nieznana firma, kto to kupi? Okazało się, że rynek zdobyli szturmem. Znalazło się mnóstwo klientów, bo był to sprzęt tak doskonały i od tego pierwszego magnetofonu zaczęła się ich kariera jakby zdobywania tego rynku już pod własną marką. I tak jak mówię, skończyło to się doprowadzeniem tych technologii do szczytów możliwości. Tutaj w tej książce są wywiady z twórcami. Oni nawet dyskutowali o tym, jaki powinien być skład lutowia w płytkach drukowanych w tych magnetofonach. Jeśli się tym nigdy nie interesowaliście, to poszukajcie sobie takiego magnetofonu Nakamichi Dragon. On tu jest na okładce tej książki. No dla mnie to jest majstersztyk. Tej firmy dzisiaj już nie ma. Być może marka, jak to często bywa, gdzieś tam funkcjonuje i pokutuje, ale to już nie ma nic wspólnego z rodziną Nakamichi i z tymi znakomitymi produktami. Chodziło mi o to, żeby Wam przedstawić ten sposób wejścia na rynek, te długie lata ciężkiej pracy, żeby uzyskać znakomity produkt. Druga historia jest już całkowicie współczesna. Nie tak dawno miałem okazję przez kilka lat pracować w firmie, która była dystrybutorem sprzętu audio-wideo, między innymi audio takiego komercyjnego, domowego i wideo też. I mieliśmy w ofercie odtwarzacze sieciowe. To są takie urządzenia, które w mojej opinii są nieco niszowe, bo te główne urządzenia, ten główny sprzęt tych wielkich producentów do odtwarzania filmów, no to historycznie były odtwarzacze DVD, później Blu-ray.
Na pewno jakieś miejsce w tym zajmują odbiorniki telewizji satelitarnej, które z czasem zyskały funkcjonalność VOD, a więc wypożyczania filmów, a gdzieś obok tego wszystkiego rozwijały się odtwarzacze sieciowe. To były właściwie rodzaje komputerów, takich małych komputerków dedykowanych do odtwarzania filmów, bo okazuje się, że jest grupa ludzi, którzy <clears throat> chcą te swoje kolekcje płyt na przykład zdigitalizować, zripować, mieć to w jednym miejscu dostępne. Te odtwarzacze rozwijały się w takich kierunkach, że można było przechowywać w jakiejś sieciowej lokalizacji takie pliki z filmami, nawet obrazy całych płyt DVD czy Blu-ray razem z całym menu, z tym wszystkim, co na płycie się znajdowało. I z takiej sieciowej lokalizacji taki odtwarzacz był w stanie, jest w stanie wyciągnąć sobie określony film i nam go odtworzyć. To się rozwijało przez wiele lat. Tutaj warto powiedzieć, że jednym z takich wiodących projektów jest projekt open source'owy Kodi, rozwijany przez społeczność i to jest oprogramowanie, które ma jedną z najlepszych funkcjonalności, ale też producenci sprzętu, chińscy producenci sprzętu też to rozwijali i też doprowadzili to do naprawdę bardzo dobrego poziomu. Oprogramowanie na takim komputerku musi radzić sobie z przeglądaniem sieci, musi wyszukać taką sieciową lokalizację, musi być w stanie przeskanować taką lokalizację, rozpoznać na niej materiały multimedialne, rozpoznać filmy. Najlepiej, żeby były one dobrze opisane, bo wtedy to oprogramowanie będzie w stanie wyszukać dodatkowe informacje w internecie, wyświetlić nam plakaty filmowe, wyświetlić nam trailery takich filmów. To dotyczy również muzyki, więc okładki płyt, informacje o artystach, tak samo informacje o twórcach filmów, aktorach. Taką bazę danych to tworzy. No i te odtwarzacze się rozwijały przez wiele lat, a to ich oprogramowanie pokładowe naprawdę zostało bardzo mocno dopracowane. No i jak wspomniałem, też ono się nadawało do tego, żeby odtwarzać muzykę, żeby przeglądać zasoby muzyczne. I w pewnym momencie ci producenci doszli do wniosku, że jeśli mamy odtwarzać muzykę, to musimy tutaj zbudować jakiś lepszy sprzęt, bo warto jeszcze powiedzieć, że za odtwarzanie materiałów wideo odpowiadały i odpowiadają procesory tych urządzeń. Obsługa kodeków wideo jest zaszyta w procesorach takich urządzeń.
Więc jeśli procesor nie obsługiwał jakiegoś kodeka, no to takiego filmu nie można było odtworzyć na tym odtwarzaczu. A jeśli mówimy o słuchaniu muzyki, no to żeby słuchać jej w wysokiej jakości, to taki odtwarzacz powinien być wyposażony w porządny przetwornik cyfrowo-analogowy, w porządnego DAC-a. I to się zaczęło dziać. Te odtwarzacze zaczęły być wyposażane w coraz lepsze DAC-i. Za tym szła też poprawa jakości wykonania, no bo jeżeli ma to być drogi sprzęt, dopracowany, no to też powinien mieć ładną obudowę, dobry design i wysokiej jakości materiały. I doszło do tego, że taki audiofilski odtwarzacz wideo był wielokrotnie droższy od takiego, który był dedykowany tylko do wideo. Naprawdę nawet dziesięciokrotnie to się zdarzało. I jednym z producentów, o których mówię, jest firma Zido. No tu oczywiście jest problem wymowy, bo niektórzy mówią Zajdu, Zidu. Myśmy zdecydowali się na polską wymowę, a więc Zido. I nastał taki moment, że to wszystko było już naprawdę bardzo dobrze dopracowane. Pojawiły się takie audiofilskie odtwarzacze właśnie audio-wideo, zaczęły być już certyfikowane do takich serwisów jak Tidal czy Roon. Myślę, że audiofile wiedzą, o co chodzi. I w pewnym momencie otrzymaliśmy informację, że firma Zido zdecydowała się stworzyć nową markę. Właściwie to ta marka została chyba w jakiś sposób kupiona, bo oni mieli pierwotnie w swojej ofercie jakieś generatory szumu, które miały wspomagać dobry sen. Chodzi mi o markę Eversolo. Pojawiły się dwa DAC-i i bardzo szybko pojawił się odtwarzacz DMPA6, który był po prostu strzałem w dziesiątkę. Ta nowa marka zdobyła rynek po prostu szturmem i stało się tak dlatego, że produkt był naprawdę dopracowany, bo okazuje się, że wcale nie ma dużo tych odtwarzaczy sieciowych, a zwłaszcza nie ma dużo takich, które mają dobrze dopracowany software, bo to jest istotne, żeby to było wygodne. Oprogramowanie takiego odtwarzacza audio no musi być takie jak to wideo, czyli musi skanować sobie zasoby sieciowe, musi umieć rozpoznać tą muzykę, przypisać ją do albumów, artystów, wyszukiwać informacje dodatkowe w internecie. Musi być w stanie w znakomitej jakości odtworzyć to audio, poradzić sobie z wieloma kodekami, z wieloma formatami takich plików Audio musi też współpracować z serwisami streamingowymi, przede wszystkim w Polsce z Tidalem, w innych krajach z Qobuzem, ze Spotify'em jakoś to wychodzi najłatwiej, ale tam ta jakość była nie najlepsza, to się ostatnio wreszcie zmieniło. I też Roon jest taką platformą, która się liczy. I wszystkie te certyfikacje oczywiście wymagają zapłacenia za to, wymagają przetestowania przez ich producentów sprzętu i właśnie nadania tych certyfikatów. I ten odtwarzacz to wszystko miał. Istotna jest też aplikacja kliencka na smartfony i tablety. I to jest naprawdę jedna z najlepiej dopracowanych, o ile nie najlepiej. Inną taką platformą, która wywodzi się też z open source'owej, społecznościowo tworzonej, jest Volumio. Moim zdaniem bardzo dobrze dopracowane, no ale tutaj to Eversolo również. Więc debiut był bardzo dobry i przemyślany, dlatego że pojawiły się te nowe urządzenia. Tu jest taka ciekawostka, że tuż po premierze DMPA 6 pojawiła się wersja specjalna Deluxe Edition. Początkowo były informacje, że ona będzie dostępna tylko na rynku chińskim. Ona się różniła od tej zwykłej złotymi wykończeniami, czyli logo było w kolorze złotym zamiast srebrnego i takaż obwódka wokół pokrętła. I inne były, zdaje się, wewnątrz op-ampy, wzmacniacze operacyjne. I to są wszystkie różnice, sporo, sporo droższe. No i mam wrażenie, że klienci w Europie zaczęli zielenieć, aż w końcu jeden z francuskich dystrybutorów nagle poinformował, że on ma tą wersję Deluxe Edition, a dzisiaj już jest dostępna wszędzie. Więc kolejny przemyślany, bardzo dobry debiut. I trzecia firma, o której chciałem powiedzieć, to jest Unitra. Tylko nie chcę cofać się do początków i do zjednoczenia przemysłu elektronicznego w Polsce Ludowej, tylko mam na myśli tą Unitrę współczesną, to drugie już wskrzeszenie tej marki. Jeśli dobrze pamiętam, to się zaczęło gdzieś, czy zaczęło być o tym wiadomo w roku chyba 2021. Trochę trzeba było poczekać i pamiętam, że pierwsze komunikaty, jakie dotarły, to były komunikaty, był chyba jakiś film ze spotkania tych twórców nowej Unitry z pracownikami tej dawnej. I ta firma od samego początku bardzo mocno kładzie nacisk na tradycję, tej marki, na historię. Ten sprzęt jest taki właśnie o charakterze bardzo vintage, ale jest on też naprawdę bardzo dopracowany. Nowa Unitra to przede wszystkim jest zespół wielu inżynierów, którzy te produkty tworzą od podstaw, od początku do końca. Tu nie ma mowy o żadnym brandowaniu czegoś z zewnątrz. To wszystko powstaje w Warszawie, jeśli chodzi o myśl techniczną, projekty i też jest produkowane, z tego co wiem, albo w większości, albo w całości u różnych podwykonawców w Polsce. Niedawno słyszeliśmy o ratowaniu Diory, na przykład ze Świdnicy. W każdym razie 2021 rok to były jakieś pierwsze hasła, a chyba w 2022 pojawili się na targach Audio Video Show. Sprzęt, pamiętam, że było jakieś stoisko takie gdzieś z boku przy schodach i ten sprzęt na takich meblach retro był ustawiony, jeszcze nie grał, jeszcze nie był funkcjonalny, ale już można go było zobaczyć i już wtedy chyba w internecie były filmy z tych spotkań. No i na kolejnej edycji targów była premiera kompletnego systemu, bo już były kolumny, był wzmacniacz, był odtwarzacz CD i dwa gramofony i to wszystko wystartowało razem. Nie wiem, dlaczego tyle krytycznych komentarzy ta firma zbiera. Pamiętam, że oglądałem nie tak dawno relacje z jakichś targów w Niemczech, gdzie Unitra się wystawiała i jeden z youtuberów właśnie przechodząc do ich stoiska powiedział, a teraz idziemy do najbardziej hejtowanej polskiej firmy. Czegoś takiego zupełnie nie rozumiem, bo jak to obserwuję od samego początku, to tu wszystko naprawdę jest doskonale przemyślane, doskonale zaplanowane. Słuchajcie, jak powiedziałem, że to jest przede wszystkim zespół inżynierów. Zobaczcie, od 2021 roku do pierwszej sprzedaży chyba w 2023, żeby utrzymać taki zespół, utrzymać siedzibę i 30-osobową firmę, która nie przynosi zysków, nie ma jeszcze sprzedaży, to to naprawdę są konkretne pieniądze, a ten, kto tą reaktywację przeprowadza, jakby no robi to świadomie i przez tak długi czas był w stanie ich wszystkich utrzymać i naprawdę debiut był dopracowany w każdym Calu i to naprawdę jest znakomity sprzęt. No i założenia też były takie, że nie zamykamy się na rynku polskim, tylko walczymy o cały świat. Przypominam tą firmę Nakamichi, jej walkę o te rynki amerykańskie. Dzisiaj myślę, że takim celem to są rynki azjatyckie właśnie i tam ta Unitra działa, więc wracając do tego pierwszego pytania, co te firmy mają ze sobą wspólnego, to ja bym powiedział, że mimo że dzieli je i wiele lat, i wiele kilometrów, tysięcy kilometrów, to łączy je bardzo dobry debiut. Bardzo dopracowany. I jeszcze jedna rzecz. Znakomite produkty. Bo nie byłoby bardzo dobrego debiutu, gdyby te produkty były niedopracowane. Którakolwiek z tych firm nie wzięliby rynku tak szturmem, gdyby się okazało, że jest cały szereg mankamentów. A w dzisiejszych czasach, szczególnie w dzisiejszych czasach, to wcale nie jest takie oczywiste. Zobaczcie, ile rzeczy niedopracowanych trafia na rynek. Jeśli mieliście okazję kupić na przykład nowy samochód, jak to wygląda w rzeczywistości. Niektórych rzeczy serwis autoryzowany nie jest w stanie jakby dopracować już nigdy. Wiem, bo nieraz to przeżyłem. Także polecam Waszej uwadze firmy Nakamichi, Eversolo i Unitra. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia.